Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj pokażę Wam cały proces mojej sesji zdjęciowej. Począwszy od rozmowy z osobą, którą będę fotografował przed sesją zdjęciową, poprzez szukanie inspiracji, realizację zdjęć, zabiorę Was oczywiście ze sobą na sesję zdjęciową i później przejdziemy też przez selekcję tego materiału, obróbkę oraz przekazanie zdjęć osobie właśnie, z którą współpracowałem. Także myślę, że to będzie ciekawy odcinek, który pokaże Wam cały proces właśnie takiej sesji zdjęciowej. Więc jedziemy ze wstępem i zaczynamy odcinek. Na samym wstępie mam też dla Was fajną informację, ponieważ będę obecny na ekspozycji w Krakowie już trzydziestego września. Mniej więcej w okolicach godziny szesnastej będę miał swój panel razem z Igorem Podgórskim, w którym powiemy Wam, jak tworzyć angażujące treści do właśnie internetu związane z fotografią. Także ja będę tam obecny mniej więcej od godziny dwunastej na stoisku Canona, później będę prowadził ten panel, więc jeżeli macie ochotę tylko, no to serdecznie zapraszam, chętnie się z Wami spotkam, pogadamy o fotografii, podzielimy się naszymi doświadczeniami i miło po prostu spędzimy czas. Także serdecznie zapraszam, a teraz przechodzimy do głównej części tego odcinka. Uznajmy, że właśnie dostaliśmy zapytanie o sesję zdjęciową. W moim przypadku najczęściej jest to zapytanie poprzez wiadomość albo na Facebooku, albo na Instagramie, albo za pomocą mailową. W mniejszej ilości przypadków otrzymuję kontakt telefoniczny. I uznajmy, że dostaliśmy zapytanie właśnie drogą internetową. Zatem odpisuję po prostu tej osobie na zapytanie o sesję zdjęciową. Jeżeli ta osoba nie przekazała mi zbyt wiele szczegółów na temat tej sesji zdjęciowej, no to po prostu dopytuję, jak ona ma wyglądać dokładnie. W tym przypadku Bartek już wysłał mi wiadomość ze szczegółami takiej sesji, że ma być to sesja z koniem w plenerze o zachodzie słońca. To już były bardzo ważne dla mnie i istotne informacje, dzięki którym mogłem już lepiej zaplanować tą sesję zdjęciową. Jeżeli nie otrzymuję takich szczegółów, to zawsze o nie dopytuję, żeby jak najlepiej po prostu poznać też pomysł, wizję klienta na daną sesję zdjęciową. I e, oczywiście ja też wychodzę z moimi propozycjami i inicjatywą, ale zawsze osoba, która się do nas odzywa, ma e, jakiś szkic, zarys w głowie tych zdjęć, które mają być realizowane i ja chcę poznać opinię i pomysł tej osoby, skonfrontować go z moim podejściem i żebyśmy razem po prostu stworzyli naprawdę coś fajnego. Po takim kontakcie, po uzyskaniu tych wszystkich informacji, które są dla mnie istotne, biorę się za szukanie inspiracji. I teraz tym się właśnie zajmiemy.
Tak jak wspominałem, nadszedł moment na szukanie inspiracji do sesji zdjęciowej. Mamy takie trzy najważniejsze informacje. Sesja z koniem, sesja w plenerze, sesja o zachodzie słońca. Czyli mamy Bartka, który będzie też jeździł na koniu, będzie przemieszczał się w plenerze i będziemy mogli zrobić różne zdjęcia. I zapisuję sobie najpierw moje pomysły na realizację tego typu zdjęć. Tworzę sobie osobny dokument, gdzie po prostu takie punkty sobie spisuję, co mi wpadło do głowy na pierwszym, w pierwszym momencie. Później natomiast odpalam sobie różne miejsca. Instagram, Pinterest i inne portale takie, w których można znaleźć naprawdę fajne zdjęcia. Linkuję do wszystkich poniżej. I tam szukam zdjęć, które przypadły mi szczególnie do gustu, które wpasowują się w tą koncepcję, którą na początku ustaliłem właśnie z osobą, którą będę fotografował. Zapisuję najlepsze, ulubione zdjęcia, które mi się najbardziej podobają i to nie oznacza, że będę realizował dokładnie tego typu zdjęcia, że zrobimy dokładnie coś takiego, takiego samego, tylko one obrazują mniej więcej takie klimaty, w których będziemy się poruszać. I te zdjęcia wysyłam właśnie tej osobie, rozmawiamy o tych fotografiach, też uzyskuję informacje, co tej osobie się podoba w tych zdjęciach, a co nie, co by chciała szczególnie pokazać, a czego raczej unikać. I w ten sposób jeszcze lepiej możemy się zrozumieć i dopasować po prostu w tej sesji zdjęciowej, żeby realizacja tych zdjęć przebiegła jak najlepiej i podobała się obu stronom, bo ja jako fotograf chcę robić takie zdjęcia, które mi się podobają, ale jednocześnie też podobają się osobom, z którymi ja pracuję, które ja fotografuję. To jest dla mnie taka sytuacja win-win, gdzie obie strony wygrywają i po prostu się cieszą z tego wszystkiego, co robimy, co tworzymy. Właśnie, jeszcze jedna rzecz. Ja osobiście sugeruję zawsze skontaktować się telefonicznie z osobą fotografowaną przed sesją zdjęciową, gdzie można porozmawiać, usłyszeć się wzajemnie i troszeczkę skrócić tę barierę i też dzięki temu właśnie ustalić sobie dodatkowe szczegóły. Warto porozmawiać ogólnie jeszcze o tej sesji zdjęciowej, o, można pogadać też o stylizacji, bo wcześniej wymienialiśmy się tymi inspiracjami, więc warto tam jeszcze właśnie wspomnieć o tym, jak osoba ma się ubrać na tą sesję zdjęciową i ogólnie pogadać, gdzie się spotkamy i o której zaczynamy. Także taka bariera troszeczkę zostanie skrócona i dzięki temu ta sesja zdjęciowa przebiegnie przyjemniej. I ogólnie ja zawsze przechodzę z osobami, które fotografuję na ty podczas sesji zdjęciowej, bo to zdecydowanie ułatwia nam współpracę. Także jeżeli może współpracuję z jakimś poważnym klientem komercyjnym, no to wtedy jednak zachowuję tą formę właśnie bardziej formalną, chyba że ktoś wyjdzie też z propozycją, ale w większości przypadków raczej przechodzę na ty, żeby ta bariera została zmniejszona i po prostu, żeby była na sesji miła atmosfera.
Jeżeli tak przygotujemy się do sesji zdjęciowej, to jej realizacja będzie o wiele łatwiejsza i będziemy mieli naprawdę o wiele lepszy kontakt też z osobą, którą fotografujemy, ale również efekty będą dokładnie takie, jak sobie zaplanowaliśmy. Owszem, spontaniczne zdjęcia też są fajne i mogą one powstać właśnie na sesji zdjęciowej, ale zawsze dobre przygotowanie pomoże Wam w lepszej realizacji zdjęć. Zatem jesteśmy już na sesji zdjęciowej. W tym przypadku zabrałem ze sobą obiektyw głównie sto trzydzieści pięć milimetrów i większość sesji, właściwie cała sesja powstała na tej ogniskowej, na tym obiektywie, na przysłonie f dwa mniej więcej. Wszystko Wam się wyświetla też na ekranie podczas fotografowania. Zależało mi przede wszystkim na ukazaniu fajnych, klimatycznych scenerii, które idealnie pasowały właśnie do konia. Poszliśmy razem z Bartkiem i koniem w plener, w takie fajne miejsca, ścieżki, takie bardzo naturalne, leśne, które idealnie właśnie pasowały do tej naszej koncepcji. Ale to nie był całkiem zamknięty las, bo to była trochę taka półotwarta przestrzeń, gdzie słońce przebijało się właśnie przez drzewa i widzieliśmy też część tego zachodu słońca, co właśnie dodało naprawdę klimatu tej sesji zdjęciowej. Taki był nasz cel na tą sesję zdjęciową, dlatego umówiliśmy się na taką godzinę i dlatego też wybraliśmy takie miejsce. I właśnie w ten sposób zrealizowałem te zdjęcia, bo tak sobie wcześniej też założyliśmy i to idealnie sprawdziło się również na miejscu w plenerze. Bardzo ważne jest również to, żeby cały czas podczas tej sesji zdjęciowej nie tylko skupiać się na fotografowaniu, ale również na osobie, którą fotografujemy, żeby cały czas rozmawiać, nawiązywać kontakt, też troszeczkę rozluźniać atmosferę, bo niejednokrotnie osoba, której robimy zdjęcia, może być spięta, bo dla niej to jest niecodzienna sytuacja. My fotografujemy na co dzień, dla nas to jest właściwie taka czynność już dobrze nam znana, a dla tej osoby, której robimy zdjęcia, bardzo często jest to całkowicie nowa sytuacja, więc zawsze warto podtrzymywać rozmowę i nie tylko mówić o tym, jak ma się osoba ustawić, ale też rozmawiać na różne tematy. W tym przypadku mieliśmy właśnie tematy takie typowe e, związane z naszą sesją, ale bardziej ja się dopytywałem właśnie o konia, e, jak to wszystko wygląda w praktyce i to też fajnie nam rozluźniało atmosferę i cała sesja dzięki temu przebiegła o wiele przyjemniej. I taką atmosferę właśnie zawsze warto budować. Nie warto tworzyć takiej bariery, że my jesteśmy profesjonalistami i tylko mówimy o tym, że robimy zdjęcia, jak się ma osoba dana ustawić, bo to powoduje duże spięcie. Oczywiście to też jest istotne, ale nie wolno z tym przesadzić. Należy znaleźć taki złoty środek i zbudować fajną atmosferę, a jednocześnie profesjonalnie wykonać swoją pracę.
Bardzo fajnym takim trikiem, który wykorzystuję na swoich sesjach zdjęciowych, jest to, że po realizacji części zdjęć e, zatrzymuję się na chwilkę i pokazuję osobie fotografowanej kilka zdjęć właśnie, które powstały. E, to też e, uświadcza tą osobę, że na przykład fajnie to wszystko wygląda, e, że ta sceneria e, jednak pasuje do tych zdjęć, że cały klimat jest dokładnie taki, jak sobie wcześniej zaplanowaliśmy. E, Komentujemy, śmiejemy się, niejednokrotnie widzimy jakieś śmieszne, zabawne zdjęcia, kiedy ktoś zrobił głupią minę, ktoś coś e, zrobił śmiesznego, także takie momenty, takie przerwy też są istotne i ważne. Wróciliśmy do domu, zgraliśmy materiał i czas na selekcję. I tutaj mała uwaga. Podczas sesji zdjęciowej, kiedy pokazuję właśnie zdjęcia osobie fotografowanej, o czym wcześniej wspominałem, e, też gwiazdkuję sobie zdjęcia, które zrobiły takie duże wrażenie na osobie, której, którą fotografowałem. Mam przycisk przypisany po prostu w aparacie do oznaczania zdjęć gwiazdkami i kiedy słyszę na przykład wow, to zdjęcie mi się podoba najbardziej, naprawdę super tutaj yy, wyszedłem bądź wyszłam, no to wtedy sobie oznaczam to zdjęcie w aparacie i już później w obróbce widzę, że te ujęcia zrobiły największe wrażenie na osobie, którą fotografowałem. Oczywiście to jest dla mnie taki też sygnał, bo większość zdjęć tak wybiorę później sam, bo wszystkich zdjęć nie pokazuję na sesji zdjęciowej, ale daje mi to znać po prostu, które ujęcia, na które ujęcia warto zwrócić szczególną uwagę. I podczas selekcji zdjęć staram się wybierać zdjęcia najlepsze z najlepszych. Przede wszystkim nie oddaję miliona zdjęć, tylko wybieram naprawdę perełki, najfajniejsze ujęcia, żeby klient, oglądając te zdjęcia, po prostu miał taki efekt wow, bo jak oddajemy z takiej sesji zdjęciowej sto zdjęć, no to po dwudziestym zdjęciu już właściwie wieje nudą, bo trzeba naprawdę było fotografować chyba cały dzień, żeby ta sesja była na tyle urozmaicona, żeby oddać tyle zdjęć. Wolę skupić się na dziesięciu najlepszych kadrach, z różnych perspektyw pokazać tą osobę fotografowaną w różnych okolicznościach, z różnych stron, z różnym oświetleniem, żeby to, te dziesięć zdjęć było taką esencją sesji zdjęciowej i żeby po przeglądnięciu tych zdjęć efekt był maksymalny. Bo im więcej tych zdjęć dorzucimy, tym bardziej to będzie już wtórne i nudne. Także wolę zdecydowanie oddać mniej zdjęć i właśnie w ten sposób przeprowadzam całą selekcję, żeby każde zdjęcie było od siebie inne, żeby każde było niepowtarzalne i miało tą wyjątkowość, której właśnie szukam. Natomiast podczas obróbki zdjęć skupiam się na podkreśleniu klimatu, który panował na sesji zdjęciowej. W tym przypadku był to zachód słońca, więc chciałem wzmocnić właśnie te kolory zachodzącego słońca, dodać lekko takich pastelowych tonów, więc podniosłem początek krzywej lekko do góry. Oczywiście pobawiłem się balansem bieli, w sekcji H S L poprzestawiałem trochę suwaków. Wszystko widzicie na ekranie. Ogólnie tak wyglądało przykładowe zdjęcie przed obróbką, a tak po. Jeżeli chcecie poćwiczyć obróbkę właśnie z takim zdjęciem, no to również link do pobrania jednego z rawów zamieszczam w opisie do tego filmu, także zapraszam, zachęcam do obróbki tego zdjęcia.
Teraz czas na przekazanie zdjęć osobie fotografowanej. I to wszystko zależy od tego, na jaką sesję umówiłem się z daną osobą. Jeżeli to jest nasz wspólny pomysł, jeżeli idziemy sobie na taką sesję T F P, no to po prostu wysyłam przez dysk internetowy zdjęcia osobie fotografowanej. Tworzę folder na Google Drive'ie, tam wrzucam zdjęcia i zdjęcia wrzucam w trzech różnych rozdzielczościach i rozmiarach. Wrzucam pełną rozdzielczość, czyli zdjęcia w najwyższej rozdzielczości, w formacie oczywiście J P G. Wrzucam format instagramowy, kwadrat bądź cztery na pięć format, żeby to było fajnie dostosowane do Instagrama i oczywiście rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt pikseli na krótszym boku oraz wrzucam format do Facebooka dwa tysiące czterdzieści osiem pikseli na boku dłuższym. I dzięki temu klient ma trzy foldery ze zdjęciami i mam pewność, że wrzuci zdjęcia i one będą dobrze wyglądały zarówno na Instagramie, jak i na Facebooku. I w ten sposób przekazuję właśnie swoje zdjęcia. Jeżeli realizuję sesję płatną, no to dodatkowo często realizuję pakiet odbitek, czyli te zdjęcia wszystkie drukuję i dodaję po prostu do tego pudełko, w którym to wszystko ładnie wygląda. To wszystko zależy od tego, jak z osobą się umówicie, ale warto robić zdecydowanie profesjonalne wrażenie. Jeżeli realizujecie większą sesję dla klienta, no to warto zdecydowanie też postawić na jakość tych dodatków, które oferujemy, czyli żeby te odbitki naprawdę fajnie wyglądały, żeby zostały przekazane w jakimś fajnym pudełku, ale też właśnie warto zwracać uwagę na to, żeby dostarczać klientowi zdjęcia w różnych rozmiarach, żeby z łatwością mógł zaprezentować je na Facebooku, Instagramie czy na innych portalach, bo to też świadczy o nas. Kiedy ktoś wrzuci to zdjęcie, mamy gwarancję, że ono będzie naprawdę wyglądało wyśmienicie. Właśnie w taki sposób realizuję moje sesje zdjęciowe. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, no to oczywiście służę pomocą, dajcie znać w komentarzach pod tym filmem. Starałem się pokazać cały ten proces jak najdokładniej i opisać wszystkie rzeczy, na które zwracam szczególną uwagę. Były takie pytania, więc nagrałem taki odcinek. Jestem przekonany, że teraz będziecie mogli z jeszcze większą łatwością realizować Wasze pomysły, Wasze sesje zdjęciowe, a całość po prostu będzie dla Was i dla osoby fotografowanej przyjemnością. Jeżeli chcecie więcej tego typu poradników, jeżeli korzystacie z moich filmów i dzięki temu robicie lepsze zdjęcia, no to pamiętajcie o tym, żeby zostawić tego kciuka w górę. To jest dla mnie bardzo ważne, bo świadczy o tym, że podoba Wam się to, co robię i chcecie po prostu więcej tego typu treści i materiałów. I to by było wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć, piąteczka!